Cześć, siemano, tutaj Suert, gram dalej w Borderlands trzy. No świetna misja za nami, kurczę, będziemy chyba opuszczać tą miejscówę. Świetna misja i znowu zakończona pojawieniem się bliźniaków, no i zniknięciem, w zasadzie chyba samobójstwem Mai. Nie chciała, nie chciała, aby jej moc dostała się w ręce, w ręce bliźniaka, no i prawdopodobnie, prawdopodobnie unicestwiła się. My musimy porozmawiać z Ewą, więc podejdźmy do niej.
She's dead. Maya's dead.
Lass, we've got to go.
No niestety. Return to Sanctuary, talk to Lilith. Musimy wrócić teraz na Sanctuary i porozmawiać z Lilith. Tak się jeszcze zastanawiam, czy... A, mamy tutaj. Mamy tutaj punkt. Mamy Sanctuary, View Zone. No i fast, fast travel. No, niestety musimy, musimy tutaj do tego punktu. Pogadamy z Lilith, zobaczymy, co ona ma nam jeszcze do powiedzenia. No biedna Maja, biedna Maja, no niestety. Ale trzeba przyznać, że wstawki tutaj fabularne robią grę.
Vault Hunter, we're on the bridge.
We're on the bridge. Wiem, że jesteś na mostku, bo gdzie byś mogła być. Teraz ja się muszę przedostać na ten mostek. Tędy powinniśmy dojść bez problemu. No, może w końcu się zacznę poruszać jakoś po tym statku, bez patrzenia ciągle na minimapkę. Albo w ogóle na mapkę. Są wszyscy. Są wszyscy oprócz Mai. Jest Zero nawet.
Sorry, Vault Hunter. There was nothing you could do. Thanks for getting Ava back safely.
Kurde, no. Co teraz? Talk to Lilith jakbyśmy mieli zaliczone, no właśnie.
You have to say something. Fine, I'll say something. I knew Maya when she was alive. I preferred her that way. That didn't come out right. But she's gone, and that's how it is. All we can do is fight to honor her memory the best we can. People die in wars. By the droves. I mean, open your eyes, people. Don't ask me to speak at your funeral, Lilith.
<laughs> No kidding, Tannis.
I never kid. I know what I am, a brilliantly ruthless scientist. And you know what you are, because everyone on this ship is waiting for you to say something, and they won't be able to get back to the very important things they need to do to keep this hunk of floating space debris functioning until you do.
No tak, w sumie Lilith powinna zabrać głos.
Maya wasn't just a Crimson Raider or a Vault Hunter. She was family. But we can't lose sight of our mission. We're going to open the vaults. That's how we make her death mean anything. Everyone, back to your stations.
Open the vaults? That's all you have to say. Maya's dead because you wanted to open the vaults. We should be hunting down the Calypsos and making them pay for what they did.
It's not that easy.
Maya always told me a Vault Hunter runs toward the fire. All her stories were about you. You saved Pandora. You killed Handsome Jack. You're supposed to be the Firehawk!
I, I don't know what I am.
Figure it out, Lilith, before you get someone else killed.
Ava się wkurzyła, chciałaby, żeby pomścić śmierć Mai.
Vault Hunter, go see if she's all right, will you? I'll get us ready for the jump to Eden six.
Talk to Ava. Sprawdzimy, czy wszystko z nią ok. A potem przenosimy się na kolejną planetę. No myślę, że prędzej czy później tak się dobierzemy bliźniakom do dupy. Zrobimy z nimi porządek, ale tak jak mówiła Lilith, w tej chwili to nie jest takie proste. Dobra, pogadajmy z młodą.
Oh, hey, Vault Hunter. Not much to say, you know, it's a war. People die.
Someday, when you're old enough, we'll get absolutely shite-faced and sing songs about her till our throats go hoarse.
Thanks. You didn't have to come talk to me, but I'm glad you did. Here, this is... It was hers. She'd probably want you to have it. I'm sure they're getting ready for the jump to Eden six. You should be up there. I think I need to be alone for a little bit.
Ok, mamy tutaj informację, że opcjonalną misję żeśmy zakończyli, a po zakończeniu misji głównej dostaniemy nagrodę. Ava coś tam dla nas przygotowała, no czyli warto robić te właśnie opcjonalne misje. Z prawej strony pod minimapką widzicie, to jest ta właśnie z tym takim plusikiem, teraz już zaznaczona ptaszkiem. Dobra, pogadamy z Lilith, przenosimy się prawdopodobnie już w zupełnie inną miejscówę, inną planetę.
Vault Hunter, good, you're here. We need to set a course to Eden six. No time to waste.
Eden six.
What now?
Hey, Joe! <laughs> Looks like we interrupted your sad times.
Jest Irene.
Um, here, maybe this will cheer you up.
No ci to się nieźle bawią, trzeba przyznać.
Right? Oh, memories. Our followers love it. Recruitment is skyrocketing.
Man, your dead siren's powers are amazeballs! Woo! I've been phase locking grapes and tossing them into my mouth all day. <laughs> oh, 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 mmm! You fixed it!
Always a step behind, eh, Lil? Well, see you at the next vault, <laughs> which totally doesn't rhyme with Schmied and Schmicks. Bye!
Przy następnym skarbcu mówią, że się z nami spotkają. No zobaczymy.
Sure those monsters care about anyone or anything. That's what makes them so dangerous. Telling me the vault down on Promethea is somehow connected to one on Eden six?
No i mamy mission complete. A new weapon slot odblokowany w końcu, na to czekałem.
Calypso's want to get their hands on that vault, those monsters are gonna have to go through us. Luckily, we have a friend in the area. Claptrap, get Hammerlock on business.
Level dwudziesty, pięknie.
Sir Hammerlock? With pleasure. I'll bet he can't wait to hear about my many adventures.
No nic, zaraz się przenosimy. Może jak awansowaliśmy sobie na levelik, to coś tutaj spróbujemy dopieścić. Na to bym w tej chwili wydał, żeby jeszcze więcej tam życia pozyskiwać. Okej. No i zobaczmy sobie, no mamy slot rzeczywiście na broń. Jezus Maria, jeszcze taką giwerę dostaliśmy. Ale hit. Dla osiemnastego levelu. Tu mamy siedemnasty. Takiej używam podobnej. To bym zamienił momento, momento na jakąś snajperę. O właśnie. Spróbujmy to wstawić w ten slocik. To sobie odblokujemy. To też nowe skiny. To już w tej chwili nic nie mamy. Dobra, zobaczmy, porównajmy sobie jedno z drugim. Większy damage. Kurde, nie ma się co <laughs> zastanawiać, widzę. piętnaście procent weapon fire rate, trzydzieści pięć procent weapon charge speed, jeden przecinek siedem weapon zoom. Dobra, i tu mamy damage od tego kwasu. Strzelba zostaje. Tu mamy snajperkę. Tu mieliśmy chyba jeszcze, jeszcze jedną. Kurde, o właśnie tą porównam sobie. No nie, nie będziemy tego w tej chwili tutaj zamieniać. Zostajemy z epikiem. No mamy, kurczę, szkoda, że dostaliśmy, że nie dostaliśmy legendarnej snajperki. No ale dobra, no co zrobić?
Wainwright Jakobs at your service. I'm sorry to report that those C O V zealots have kidnapped Hammerlock.
To coś takiego w tej chwili mamy. Bardzo podobne do tej pukawki, co mieliśmy wcześniej.
Closer and I'll whoop you with lead!
Talk to Wainwright.
My family crest on your craven ass!
Dobra, kolesiu, pogadałeś.
Looks like the C O V are already on Eden six. Vault Hunter, meet up with Wainwright Jakobs and find out what's going on down there.
Lećmy, lećmy, lećmy na te Eden sześć. Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Mamy Eden sześć. A! Zobaczcie, zupełnie nowa planeta. Tu mamy Prometeję. Znudziła mi się już, przyznaję. Pandora, wiadomo. Atena. No i tutaj planeta Eden sześć. Zupełnie, zupełnie nowa lokacja. Wow. Czuję, że będzie prezentować się znakomicie. Jakieś lasy, dżungle, te sprawy. Poszło! Ach! Mamy to. Dobra, już drop pod. Nie ma na co czekać. Zwiewamy. No, tutaj to się chyba pogubię. Może nie. Może nie, a może tak.
So ready for the front.
Dobra, nie kombinuję, bo jednak, jednak ten stateczek jeszcze nie do końca obeznany. Muszę zejść niżej. Cholewcia. Gdzie tu były schody niżej? Mhm, tędy i tam, dobra. Teraz chyba będzie dobrze. O właśnie, tu mamy zejście. No i gdzie jest ten nasz drop pod? W tym miejscu chyba było. Yeah. Exactly. A, to co? Przenosimy się. Floodmoor Basin. No zobaczcie, fajna, fajna miejscówa i zawsze coś nowego. Już będzie ciut inaczej. No ale musi się jeszcze to wszystko wczytać, dograć. I zaczynam saloon nawet tu jest. Wow, jak na dzikim zachodzie. Eden six. No, nawet są jakieś potworki, stworki.
Vault Hunter, I wish I could give you the proper Jakobs welcome to Eden six, but those C O V devils are everywhere.
Wainwright Jakobs. Meet Wainwright.
Me and a few survivors are holed up in my family's lodge.
Czy musimy się spotkać z tym gościem, na to wygląda.
Supplies are running low and we're surrounded. I need your help.
Fast travel. Ale miejscówa. Hu, hu, hu. Dobra, on jest niedaleko. Ale ja sobie popatrzę, co tu my tutaj mamy. Jeszcze jedna rzecz. Zobaczymy, ta misja jest dla którego poziomu. No, akurat dla dwudziestego.
Proszę, już jakieś giwery, ale słabe. Może tu coś jest ukryte? Nie. No, jak wam się podoba? Nieźle się prezentuje. No, tak jak mówię, zawsze trochę nowy klimat, a myślę, że i tutaj spędzimy sporo czasu. Jeszcze zerknę na mapę. U, o, ho, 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 ho. Toż to większe od Pandory. Przynajmniej tak wygląda. No, zazwyczaj robiąc tę misję zwiedzamy, zwiedzamy całość planety. Jest tych miejscówek, jest tych lokacji. Spotkajmy się z tym całym Wainwrightem. Gdzie jesteś, kolego? Oho, już samochody. Już, fucking shit.
Those craven zealots. Jakobs Corporation has survived for three hundred years, but these C O V devils have spread across the system like a damn plague.
Boom.
All under the orders of those rat
Dobra, gościu, ty se pogadaj, a ja zobaczę, co tutaj za zadanko.
bastard Calypsos. They murdered my father because he wouldn't hand over our vault, and now they've come for me.
O. Don't track with Eden six. Well, that happened. Take out Inquisitor Bloodflap and his gang and put a stop to his reign of terror. Dobra, trzeba by zlikwidować gang. Na razie tego nie będę robił. Dobra, weźmy kurde samochód, weźmy pojazd, bo będziemy łazić jak durnie. Eee, respawn vehicle. Dobra, i ruszamy. Ruszamy do tego, z którym się mamy spotkać. Boom. Boom. Jedziemy na razie sobie. Kurde, gdzie ten gościu jest?
That's the town of Reliance, or used to be. Home to our finest gunsmiths, central to our logging operations, too. At least my father's not allowed to see it fall into those devils.
No to tu już się dzieje, widzę. Dobra, tych to pozałatwiamy, myślę, migiem. No i go przejechaliśmy i tyle. Patrzcie, jaki twardziuch. Jakimś tutaj kwasem rypią czy czymś. Twarde sztuki. No dobra, nowe tereny, nowi wrogowie. O Jezu, to my do tego gościa będziemy mieli kawał, bo to pokazuje nam pewnie każdą jakby kolejną tutaj miejscóweczkę, gdzie powinniśmy zajechać sobie, moglibyśmy co nieco pozwiedzać, ale nie, nie, nie. Dobra, na razie to my... A, mogłem ich rozjechać, cholera. Na razie jedziemy prosto na spotkanie. Uuu.
You'll find the lodge at the peak. We'll fight these devils off best we can, but I suggest You hurry.
Naughty Peak. No, cały czas się spieszę, gościu. Fanatycy. Co za gnojki. No i dobra. Jeszcze żyję. Oh, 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 he's dead. Oh man, you kill me. Tu nie przejadę. Tu musimy wjechać i co? I dalej jedziemy. Tak jest. Już nam się punkcik przesunął na mapie. O, ale tu już sobie nie pojeździmy.
The Great Vault beckons! Jakobs will bleed! As long as I can hold a Jacobs shotgun in my hand, I ain't handing over Eden six without a fight.
Jesus.
Come at me, you mud-sucking bastards!
Na razie mamy tutaj chyba w ogóle noc, wieczór. Ciekawe, jak tutaj będzie wyglądać dzień, ale przepiękna jest ta grafika. Ja pierniczę, mega. Mega. Oho.
I call the geezer!
No to jedziemy z koksem. Ale go pięknie, kurde, załatwiło.
You just keep going, don't you, Vault Thief? Have you considered, oh, I don't know, laying down and dying?
Już syrenka się odzywa.
Seem to work for your siren friend. Haven't heard any complaints from her.
Dobra, dobra. Mamy sklepy, ale mamy też kolegów. Pojechali gdzieś wyżej. Skurczysynki, tam gdzieś są te sklepy. Wygląda na to, że my też tam będziemy musieli się dostać. O, ewidentnie. Dobra, tam pewnie będzie jakiś przystanek, jakich wszystkich pozałatwiamy. Spotkamy się z tym, do, do którego cały czas mamy dojść właśnie.
Glad you're here. Not sure how much longer we could have held those C O V zealots off.
Wainwright, kill Cove enemies. Ich też spróbujemy załatwić. Oczywiście, że tak, po to tu jesteśmy, żeby posprzątać bajzel. No i na tej planecie być może zdobyć kolejne klucze i odkryć kolejną kryptę, kolejny skarbiec. No, te misje z tymi skarbcami rzeczywiście są świetne. O, taki mały wybuch.
Thickens like a beautiful red stone. Ah! For the Calypsos, I gladly shatter.
Brakuje mi takiego strzału w tym.
You're driving them back. Just a few more, Vault Hunter.
A macie tego? Jezus Maria, jaki to robi syf. Ależ to robi syf.
Yeah, totally crap.
Dobra.
Yeah.
Takie dosyć to ciche. U, to już było głośne. Ho, ho, ho. Wainwright Jakobs, yes, that Jacobs. No proszę, jaki koleś fajny.
Vault Hunter, you just saved my damn life and I am in your debt. Let's talk.
Zaraz pogadamy, no spokojnie, cały czas idę z tobą pogadać. Kurczę, szkoda, że to nie wydaje dźwięków strzelania, jakoś tak, kurde, brakuje mi tego. No zaraz powiem wam, że się wkurzę chyba i zmienię pukawę. Ale mi dali nagrodę, no ja pierniczę. Ach, no ta jest gorsza z prawej, no bez dwóch zdań. Ale fajniej strzela. Na razie ją biorę. No, ja muszę mieć jakiś odgłos tutaj strzelania. Ta była też dobra. Level niżej. No parę statystyk ma mniejszych, ale szło mi z nią nieźle, więc myślę, że będzie gitara. To świetna miejscowa, Jezus Maria. Jak mi się ta gra podoba, bajeczka. Jakieś roślinki, coś i mamy Wainwright Jakobs, yeah! I Jacob, Knotty Peak area discovered.
My name is Wainwright Jakobs, but I'm afraid my name's all I have left. Those devils have taken everything else. Well, come on in.
Wszystko mu zabrali poza nazwiskiem. <laughs> Enter Noki Peak Lodge. Zaraz, zaraz otworzymy. Tu gdzieś właśnie będą te sklepy wszystkie. Hello. Dobra, idźmy, idźmy.
I guess. Help yourself to some firearms. I salvaged what little I could from my father's personal collection, but he can't use them now. Those twin Calypso devils murdered him and took everything from me. And if you hadn't come along, I reckon I'd be in the mud too.
No właśnie, bliźniaki Kalipso zabiły chyba jego ojca i wszystko mu pozabierały.
I escaped with my life, but they captured my partner, Alistair Hammerlock. Those devils are holding him as leverage until I cough up the vault key, which is also why you're here, I presume.
No chyba będziemy musieli uwolnić jego przyjaciela.
Bingo.
On ma, z tego co zrozumiałem, klucz do skarbca.
That vault has been a family secret for generations. We didn't want our fair paradise to be torn asunder like what happened to Promethea and Pandora. Where there's a vault, there's always a war. But right now, I've more pressing concerns than my family legacy. Alistair Hammerlock, love of my life. If they kill him, I got nothing left. If my father was still breathing, he'd tell me to march right up to those devils and negotiate with the smoking end of a Jacob's firearm. So that's exactly what we gonna do.
See, that cult is holding Alistair in a prison called the Anvil. I already sent a team of mercenaries to break him out, but I ain't heard from them since. Rescue Alistair, and I'll get you that damn vault key. You in?
No a jak?
Sure. Never been on the other side of a prison break before.
All right. The team's muscle, codenamed Meat Slab, should be securing an escape route as we speak. He'll be near the prison's front gate. Find him and get Alistair out of there alive. I'll hold down the fort and protect what's left of my people. Good luck.
Wszystko jasne.
Now, I'm not worried about Meat Slab biting it.
Hammerlocked.
He's more of a mountain than a man and much angrier. But attention span ain't his strong suit, particularly when there's punches to be thrown.
Dobra, wszystko jasne. Musimy uwolnić właśnie jego przyjaciela, tak jak myślałem. I on nam da w zamian klucz do skarbca. Rukawki fajne, ale już zielonych nie chcę. Albo epiki mnie interesują, albo legendy. Amunicja i forsa też mnie interesuje. Z tym się nie da nic zrobić? Nie. Co wy tu macie jeszcze? Popatrzymy sobie na to miejscówę.
I'm bored.
Dawać. Złaź z tej skrzyni. Patrzcie, jak stoi, co za małpa, no. dwudziesty pierwszy level, już się pojawiają. Shop. Dziękujemy. Tu jeszcze coś mamy. Jest. W końcu stać mnie było na uzupełnienie amunicji. Coś tam jednak pozbieraliśmy. A, w nagrodę za misję też dostałem kupę, kupę siana. Go to the anvil, meet Meat Slab. Tą windą sobie zjedziemy i pewnie gdzieś tam będziemy musieli się przedostać. No mamy, <laughs> kurde, ogromny teren do zwiedzenia. Nim odzyskamy tutaj fragment klucza, to troszkę nam na tym wszystkim zejdzie. Dobra, moi drodzy, nowa miejscóweczka, nowe, nowe postacie, nowe zadania. Myślę, że na tym sobie ten odcineczek zakończymy i spotkamy się w kolejnym. Zjedziemy sobie tą windą na dół i zobaczymy, co tam nas dalej czeka. Trzymajcie się. Cześć!